Kotek, gadający kotek. Co powiesz? Co? Co powiesz o sobie? Co powiesz o sobie? A, ziewać, ziewanie. Ziewanie. Tak, ziewanie się o siebie powiesz, tak? Ziewać, ziewanie. No. Kiedy? Wiem, że ci się chce spać. Zaraz pójdziemy spać. Tak, zaraz. Co powiesz? Nic nie powiesz? Powiedz coś. Powiedz coś. Ej, powiedz coś. Powiedz coś. Powiedz coś. Powiedz coś. No powiedz. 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 Tik, tik, tik. Gry, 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 gry. Powiedz coś. Powiedz coś. No powiedz. Powiedz coś. Nic nie powiesz, żaba.